Cześć, zatrzymaj się chwileczkę i zapraszam Cię do quizu. Zadam Ci 3 pytania i jestem ciekawa, jakie odpowiedzi pojawią się w Twojej głowie, a może na kartce papieru. Po pierwsze, czy masz dostęp do swoich dokumentów, które masz w swojej firmie z każdego miejsca? Nie ma znaczenia, gdzie pracujesz, gdzie podróżujesz, gdzie mieszkasz, ale masz dostęp do dokumentów, czyli masz chmurę. Drugie pytanie, czy zarządzasz w sposób automatyczny, zorganizowany, zaplanowany swoimi działaniami i postami w social mediach? Trzecie pytanie, czy wiesz i masz, jak powinien wyglądać taki idealny proces kontaktu z Twoim klientem, jak zarządzać danymi z tym klientem, jak kontaktować się, jak ustawiać przypominajki, jak ułożyć na to system automatyzacji kontaktu, informowania o Twoich produktach i usługach z Twoim klientem, czyli CRM. Jeśli odpowiedziałaś chociaż na jedno z tych trzech pytań nie, to nie jest jeszcze koniec świata, ale zapraszam Cię do wykonania bezpłatnego testu Go Digital, żebyś mogła sprawdzić, jakie narzędzia, jakie aplikacje mogą pomóc w rozwoju Twojego biznesu, skalowaniu i przejściu na kolejny poziom. Test Go Digital jest całkowicie bezpłatny, wyniki testu i raport również bezpłatne, a co więcej, na koniec tego testu otrzymasz rekomendacje, podpowiedzi i ponad kilkaset materiałów edukacyjnych, które będą mogły wesprzeć Twój biznes. Zapraszam Cię bardzo serdecznie i Go Digital!